Jesteśmy Siedlikowiankami, więc to oczywiste, że...
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że kocham konie.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że kocham tańczyć.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że umiem salto machowe.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że lubię pomagać innym.
Jestem siedlikowianką, więc to oczywiste, że umiem grać na pianinie.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że kocham gotować.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że kocham rośliny.
Jesteśmy siedlikowiankami,
więc to oczywiste, że lubimy aktorstwo.
Panno Dulska, posiągałam już wszystkie kołdry w całym domu, lecz panna Helska kopnęła mnie w brzuch.
Wielka afera! No zagoi się do wesela.
No proszę, wielmożna pani.
Jestem siedlikowianką, więc to oczywiste, że umiem szydełkować.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że kocham zwierzęta.
Jestem siedlikowianką, więc to oczywiste, że lubię jeździć na rolkach.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że jeżdżę w John Deere.
Siema, sąsiad!
Jestem siedlikowianką, więc to oczywiste, że umiem jeździć na hobby horse.
Jestem siedlikowianką, to oczywiste, że najczęstszym miejscem spotkań jest Dino.
Ej, idziemy do Dina? Spoko. Jestem siedlikowianką i to oczywiste, że lubię spędzać czas z przyjaciółmi.
Jestem siedlikowianką, więc to oczywiste, że kocham robić zakupy.
Jestem siedlikowianką. To oczywiste, że lubię czytać.
Jesteśmy Siedlikowiankami. To oczywiste, że uprawiamy sport.